Ona sobie przechodzi bez niczego. Ja muszę wszystko łapać. Tutaj wyczaiłem. Ja się nigdy nie nauczę. O, przyciążony. Dobra, to trzeba walić. Aha, aha, pewnie jakieś pierdółki. Drabina. Trzy. W ogóle tą umiejętność mamy jakąś taką fajną, która nam odzyskuje życia w trakcie atakowania. No w tej chwili to mamy już całe jeszcze trzy i pół minuty.
Ach, wydaje mi się, że to tutaj. Wodospad, menhir. Teraz powinniśmy iść drogą w górę.
Już bardziej sobie elfy nie mogły skomplikować życia. Budować ogrody pośrodku lasu.
Nie marudź. Już niedaleko.
Menhiry. Pierwsze słowo usłyszałem, pamiętam jeszcze z Asterixa i Obelixa, gdzie Obelix w ogóle te menhiry nosił. Ehm, idź w górę do ruin.
Cedric opowiedział mi piękną legendę o tym miejscu.
Elfie legendy z reguły są piękne.
Mhm.
Rzeczywistość wygląda znacznie gorzej.
Wkrótce się przekonamy. Róża musi gdzieś tu być.
Rozejrzę się.
Eldan i Cimoril. Cedric mówi, że Cimoril przyćmiewała urodą nawet Franceskę Findabair, uważaną za najpiękniejszą kobietę świata.
Cedric za dużo pije.
O, on naprawdę ma dar widzenia. Gdyby tyle nie pił, mógłby się nauczyć go kontrolować.
Coś jest.
Cedric pije, bo nie chce mieć wizji. Tym akurat rozumiem go doskonale.
Mhm. Tu jest tego multum.
O, spójrz, to para kochanków. Piękne.
Tak.
Nie rozumiem. Jak elfy mogły...
Jest.
Triss?
Róża pamięci Cimoril. Legenda mówi, że bez kropli krwi róża umiera. Sprzedana również. Ale jeśli podarujesz ją kochanej osobie, wówczas nigdy nie zwiędnie.
Dalej wymusza. Pytanie. Ja już tutaj raz powiedziałem do laski tej rudej. Nie pamiętam, jak się nazywała w jedynce. Właśnie tak samo. Wydymałem ją, a później <laughs> powiedziałem, że nic z tego. Ale do Triss później oddałem dzieciaka. Huh. Jeśli dam jej, to też odzyskam pamięć. No i niech będzie. Kobiety lubią to słuchać.
Ta jest dla ciebie.
O, Geralt.
Chcę, żeby się zatrzymała. Jeśli legenda zawiera choć ziarno prawdy, róża przeżyje bez kilku płatków.
Dziękuję.
O tej rzeźbie mówiłem łysy. Państwo se nie przeszkadzają. Dostaniemy za nią tyle orenów, że na miesiąc zabawy w burdelu wystarczy.
Albo i półtora.
Skąd babsztyl ma tyle pieniędzy? Z defraudacji chyba, skoro kupują chałupę i stacik jeszcze na rzeźbę do ogrodu. Co w ogóle robi taki chorodniczy?
Nie dźwigniemy tego, kurwancka mać.
W całości nie. Odłupniem nogi, potem łeb i po kolei na taczkę.
Sam sobie łeb odłup, prostaku.
Zamknij mordę, cipo.
O ty! Obraziłeś moją damę!
A jen!
Zabić ich!
Dużo nie trzeba było się wysilać. O!
Uważaj, Tis!
Już myślałem. Kolejna historia.
Ensid budowali takie kompleksy, zanim pierwsze ludzkie okręty wpłynęły do delty Pontaru. Elfy posiadają wrażliwość, jakiej brak ludziom.
Hmm. No trzeba przyznać, ładne.
No to wpadliśmy. Wygląda na to, że utknęliśmy.
Aha.
Musi być stąd jakieś wyjście.
Mhm.
Co się tak patrzysz? Mam coś na twarzy?
Mhm.
Co ci chodzi po głowie, Geralt?
O!
Kąpiel. Przydałaby ci się kąpiel.
Tobie też.
To są czary! No, no, no.
Kusi, kusi. <laughs> Koniec. <laughs> Jak zwierz! Scoia'tael, na pewno.
Wiedźmińska brzytwa. Leto. Lubi tu przychodzić.
Po co tu stoimy? Przecież go nie ma. Idziemy?
Dh'oine ukradli nam historię Eldana i Cymoril, tak jak teraz kradną różę pamięci. Zrobili z niej ckliwą, pustą bajeczkę. Przystojny elf i prześliczna elfka żyli sobie w baśniowym lesie, aż tu nagle zjawił się ludzki książę na białym rumaku, jeszcze przystojniejszy, bledy Dh'oine. Jednak my, Ensid, pamiętamy. Bezgraniczne oddanie, poświęcenie, pasja, namiętność.
Tyle opowiada historia, to się dymają.
Legenda mówi, że w tych kamieniach zaklęto miłosne westchnienia kochanków. Słyszą je tylko zakochani.
A to trzy. A, a.
Gadające kamienie i śpiewające krzaki. Elfie chędożenie.
Słyszy! Gość się wkręcił.
Mam przerąbane.
O kurde. O ja.
Powinniśmy częściej chodzić na spacery.
Przez chwilę zapomniałam o Flotsam, wiewiórkach, królobójcy i całym świecie.
Co nie najlepiej świadczy o świecie.
Potrzebuję trochę czasu, żeby przygotować zaklęcia. To może zająć nawet kilka dni.
Mhm.
Jakie masz plany?
Spotkam się z Iorwethem.
Głupio by było, gdybyś dał się teraz zabić.
Do czego zmierzasz?
Niebawem odzyskasz pamięć. Spojrzysz na wszystko z innej perspektywy. Dowiemy się, co się stało z Yennefer.
Mam rzucić to wszystko w cholerę? Powiedzieć Roche'owi miło było chłopie, ale ruszam w swoją stronę?
Mógłbyś. Nic mu nie jesteś winien. Po prostu boję się, że wpakujesz się w coś, z czego nie wyjdziesz cało. Iorweth to stary lis, walczy z ludźmi od stu lat. Ten Leto też nie jest zwykłym siepaczem. Aż strach pomyśleć, kto za nim stoi. To bagno, Geralt. Może cię wciągnąć, zanim się zorientujesz.
Za późno.
Chcę, żebyś wiedział, że jestem gotowa jechać z tobą na koniec świata ratować Yennefer, bo jestem to winna tobie i jej.
I jeszcze dalej!
Jestem gotowa rzucić dworskie życie, politykę królobójców, wszystko. Mogę nawet mieszkać w Kaer Morhen, wszystko zależy od ciebie.
Triss.
Pozwól mi dokończyć, bo drugi raz nie dam rady. Jeśli będziesz chciał odejść, zrozumiem.
To będziemy zbyt jakby tacy zakochani, więc dajmy na to już trochę siana. Da nam dupy, niech się uspokoi, a my złapiemy sobie królobójcę.
Jak dobrze pójdzie, złapię królobójcę, nim skończysz przygotowywać swoje czary.
A jeśli nie pójdzie?
Triss, naprawdę chcesz, żebym siedział przez dwa dni w karczmie i pił z miejscowymi, gdy Leto próbuje przejąć kontrolę nad Scoia'tael?
Nie! Ale co potem? Co jeśli Iorweth wyśmieje twoje rewelacje, powie, że Leto uciekł i nikt nie wie, gdzie go szukać? A więc jaki jest plan? Odejdziemy? Zostawimy królobójcę Roche'owi i zajmiemy się własnym życiem?
Chciałbym odejść, ale najpierw muszę udowodnić, że jestem niewinny. Ludzie Foltesta i łowcy nagród nie dadzą mi spokoju. Nie takiego życia chciałem dla nas. Czułbym, że odpuściłem, kiedy można było coś zrobić. To by była ucieczka. A my przecież nie przegraliśmy.
Bez względu na to, co zrobisz, możesz na mnie liczyć. Potrzebuję kilku dni na przygotowanie zaklęć.
Pomówię z Zoltanem o Iorwecie. Kiedy wyrównam rachunki z królobójcą, wrócimy do rozmowy.
Bardzo dobrze. Teraz tak, mam znaleźć wyjście.
Geralt? Geralt!
<laughs> Wszędzie mnie znajdą.
A, tu jesteście. Wszystko w porządku? Przyjemnie tutaj. No, no, ładna piwnica.
Nawet bardzo.
Jak nas znalazłeś?
Znajdowanie tych, których szukam, to moja specjalność. Zabierajmy się stąd. W lesie jest mnóstwo Scoia'tael.
Mam takie dziwne wrażenie, jakby coś ukrywał. Dziki gon?
Czemu takie... Tak, jestem zbyt ciężki. Ale co to jest Dziki Gon? A książka! Według Nordlingów Dziki Gon jest korowodem, a może raczej galopadą szkieletowych jeźdźców. Mkną oni na kościotrupich, na kościotrupach koni przez niebo. Odziani w przerdzewiałe resztki pancerzy z poszczerbionymi mieczami u pasa, podobnie jak kometa. Dziki Gon zwiastuje wojnę, co zostało potwierdzone w sposób nie do podważenia. Upiorna kawala, kawalkada zbiera żniwo co kilka lat, ale od dawna nie było ono tak obfite, jak przed ostatnią wojną z Nilfgaardem, kiedy w samym tylko Novigradzie po przejściu gonu zniknęło ponad dwudziestu ludzi. Co ciekawe, dziki gon nigdy nie pojawia się w legendach elfich i krasnoludzkich. No to jest ciekawe, nie powiem. Trzeba uciekać. Prowadź, dziadu.
Co jest, Geralt?
Jajco.
Będziesz miał okazję się wykazać. Nie dostaniemy mordercy Foltesta bez starcia ze Scoia'tael.
Puściłem chłopaków do lasu. Bez szans. Drzewa rosną zbyt gęsto. Zwiadowcy ledwo wymknęli się z zasadzki.
Powiedz mi coś, czego nie wiem.
Moi ludzie znowu widzieli królobójcę. On wie, że tu jesteśmy, a mimo to nawet nie próbuje uciekać. Jakby na coś czekał.
Pora na nasz ruch. Bywaj, Roche.
Witam. Czy chciałby pan porozmawiać o życie? Kurwa, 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 prywatności.